Skończyły się zbiory krajowych warzyw. Rolnicy nie zostawiali nic w polu ze względu na spodziewaną mroźną zimę. W poprzednich latach starali się na przykład wykopywać marchew w miarę potrzeb handlowych. W tym roku raczej to już wszystko będzie zakończone w najbliższych dniach. Jeśli chodzi o ceny, niewielkie wzrosty, jeśli chodzi o warzywa cebulowe. Cebula sukcesywnie niewielkimi skokami drożeje. Teraz dochodzi cena do nawet osiemnastu złotych za worek piętnastokilogramowy. Droższe są również warzywa kapustne, przede wszystkim kalafiory, które krajowe, które już też kończy się zbiór. Około pięć złotych za sztukę trzeba zapłacić. Równolegle są oczywiście kalafiory już importowane z Włoch, z Hiszpanii, ale tamte są droższe około siedmiu złotych, sześciu siedmiu za, za sztukę. Droższa w tym roku jest kapusta czerwona. Cały sezon była wysoka cena i w tym roku też jest, jest wysoka i w, w, tym, w tych dniach około złoto osiemdziesiąt za kilogram. I droższe są też buraki ćwikłowe. To taki był zawsze towar pogardzany, stałą cenę sześćdziesiąt osiemdziesiąt groszy miał przez wiele, wiele lat, <laughs> a w tym roku cena skoczyła już do złoty dwudziestu, powyżej złotówki na pewno, złoty dwadzieścia za odmiany o długim, podłużnym korzeniu walcowatym. Producenci twierdzą, że po prostu wiele upraw zostało utopionych. Tutaj produkcja buraka na Kujawach i w okolicach na Wyżynie i na równinie <laughs> sochaczewsko-błońskiej zostało podtopionych, dlatego na pewno są mniejsze z tego powodu zbiory i cena jest wyższa. To tak ogólnie. Tak, warzywa, to były warzywa gruntowe. Jeśli chodzi o warzywa spod osłon, no praktycznie zakończyły się już zbiory papryki. Sporadycznie pojawiają się producenci z jakimiś końcówkami z likwidacji plantacji. Także już nie mamy warzyw spod osłon, prócz pomidorów malinowych. Wyprzedawane są końcówki produkcji takiej wiosenno-letniej. Ceny od siedmiu do jedenastu złotych. Te jedenaście złotych dotyczy pomidorów już z nasadzeń zimowych. No, producenci, plantatorzy bardzo ostrożni są w zakładaniu nowych plantacji ze względu na koszty energii. Także być może, że ta cena sto dwadzieścia złotych za kartonik w poprzednich zimach będzie w tym roku no, znacząco wyższa.
Znamienny jest to fakt, że od trzech tygodni nie ma na rynku krajowych ogórków z podosłą. Nie założono praktycznie, z tego co tutaj donoszą plantatorzy, nie pozakładali w ogóle upraw na zimę. Ze względu na to, że no, ogórki osiągają niższe ceny i są mniej opłacalne niż, niż pomidory. A istnieje na rynku bardzo silna konkurencja. W ubiegłym roku już była silna, ale w tym roku jeszcze silniejsza ogórków za wschodniej granicy, czyli chodzi o Ukrainę, Białoruś i Rosję. Z wiadomych względów oni nie liczą się z cenami energii, więc zakładają tam duże plantacje na zimę. Ceny kształtują się od ośmiu do dziewięciu, dziesięciu złotych za kilogram. Również występują ogórki z Grecji i z Hiszpanii, ale one przegrywają, jeśli chodzi o walory smakowe, tak, z tymi ze wschodu. Ogólnie warzywa importowane są około dwadzieścia procent droższe niż w ubiegłym roku. Pochodzą przede wszystkim z Hiszpanii. Importerzy warzyw z Holandii donoszą nam, że Holendrzy, te, Holendrzy też wystraszyli się bardzo wysokich cen energii i znacznie ograniczyli albo w ogóle polikwidowali uprawy zimowe. To z podosłu nam. Także Hiszpanie w, w tym roku będą rządzić na rynku importowanych warzyw. To już widzimy w tym momencie, dwadzieścia procent to jest znacząca podwyżka.
No dzisiaj ładnie wygląda handelek, jest już spory ruch, dużo kupujących. Rzodkieweczkę widzę, że trochę wybrali, czyli mam szansę dzisiaj lepiej sprzedać, bo ostatnio tak trochę się poprawiło z tą sprzedażą. Tej zagranicznej takiej nie ma ładnej, to tak ten handel, ten nasz krajowy idzie lepiej. Czyli po prostu no, oby tak dalej było, no. No jeszcze nie, dopiero wjechałem, także jeszcze nie wiem, po ile tutaj sprzedawali się rzodkieweczkę. No wczoraj była ładna dwa złote, dwa pięćdziesiąt, w zależności od wielkości i jak wygląda ta rzodkieweczka. No nawozy w tym roku poszły w górę bardzo, nasiona też zdrożały. No dzięki temu, że yy, w okresie letnim, jesiennym sałata i rzodkiewka yy, dobrze schodziła i ta zapłata za nią też była dobra, także te koszty jakoś tak jeszcze ogarniamy. Nie, już nie myślę teraz o inwestycjach, już jestem w takim średnim wieku. Dzieci nie chcą po prostu w ogrodnictwie, inne sobie wybrali zawody i gdzie indziej pracują. Także teraz tylko, żeby tak sobie przetrwać, żyć, pomagać dzieciom ewentualnie i, i tak do końca. <laughs>
Znaczy nie ma kupca, nie ma zejścia. Nie ma komu podać. Trzeba dwie doby stać, żeby towar sprzedać i jeszcze do domu zabrać. Ceny są dziesięć złotych i piętnaście, ziemniak dziesięć złotych, a cebulka piętnaście złotych. W poprzednich latach było, można było sprzedać siedem złotych, ale się sprzedało i jechało się do domu w ciągu doby.
A teraz trzeba siedzieć dwie doby, żeby sprzedać yy, towar. Nie ma kupca w ogóle, nie wiem, co się dzieje, że nie ma komu sprzedać towaru.